Ja skrecze robię tak, że jak to dzieciom zawsze mówię w przedszkolu. <laughs> Ała, ała, iwi, iwi. Powtarzamy. Ała, ała, iwi. Jo, ale nie, no chodzi tylko i wyłącznie o to, że jakby przy robieniu skretchy to jest bardzo prosty motyw. Najprostszym jest tak. Bierzemy sobie, właśnie problem ze skreczami jest taki, może od tyłu wyjdę. Problem ze skreczami jest taki, że w momencie, kiedy robimy na przykład, powiedzmy, że zrobimy, nie wiem, jurny, czyli zrobimy urny. No i w tym momencie jakby jesteśmy w dupie, tak? Bo zrobiłem urny. No i jakby tak jak nie powiedziałem, ani nie powiedziałem jurny, ani nic. Czyli powiedziałem jakby urny, a to nie jest jego ksywa, po pierwsze. A po drugie jakby problem jest w tym, że większość jakby ludzi nie skupia się na tym, że bardzo istotne jest powiedzenie słowa jednego w całości i bardzo wyraźnie. Nie jest istotne, jaki ten scratch zrobisz, czy zrobisz go lepiej, czy gorzej, czy on ci wyjdzie fajniej, czy gorzej. Bardzo istotne jest, żeby to słowo powiedzieć jakby w całości i powiedzieć je na tym poziomie tonacji, na którym zaczęliście je mówić. Czyli jak ja na przykład powiem mówić, mówić, mówić. I na tej zasadzie, żeby jakby doznanie słuchowe, żeby było takie, że zaczynamy od jakiegoś poziomu jakby słowo i cały czas to słowo zostaje na tym poziomie, żeby go nie zmieniać, na przykład żeby zrobić mówić, mówić, czy tam coś takiego, bo wtedy to jest kompletnie dupa, nie? No i co, skrecze polegają na tym, ja robię w ten sposób skrecze, że po prostu wpuszczam sobie jakby, mam, ja sobie tak to wyobrażam, że mam schodki w gardle jakby i wpuszczam sobie jakby, powiedzmy, że to idzie do góry, czyli jak ja myślę sobie, że jest najcieniej, czyli robię jakby takie, zaciskam gardło tutaj i tak jakbym chciał wyśpiewać, wykrzyczeć po prostu, jakbym się wkurwił na kogoś i po prostu jakbym chciał to wykrzyczeć i po prostu zmieniam, modyfikuję spółgłoski, samogłoski i bardzo istotne jest na przykład, jak mamy słowo, na przykład jurny, to żebyśmy sobie na freestylu to jest najlepiej, sobie ćwiczyć w domu to po prostu. Najlepiej wziąć sobie dwie pierwsze czy trzy pierwsze tam do pierwszej spółgłoski, samogłoski, czyli powiedzmy, że your bym se wziął, czyli your, takie skrócone your i bym zrobił, i najfajniej po prostu brzmi dźwiękowo, jakbym zrobił na przykład your, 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 jurny, co nie? Najfajniej brzmi, bo jak na przykład sobie zrobię jurny, czy tam na przykład jurny, no to już jest zajebiście, okej, ale to już nie jest to samo doznanie dźwiękowe, które mamy tutaj, także ja robię w ten sposób skrecze.